Co to jest?
Znaczenie pieczątek. Będziemy tu o. Cyk.
A co zrobiłeś ten? A to jest
I kółeczko, która pieczątka już zrobiona, żeby wiedzieć, o co chodzi.
A jak nastawienie?
Bardzo dobrze.
W tą pogodę?
Bardzo dobrze, uwielbiamy taką pogodę. Nam to nie przeszkadza.
Dobrze, powodzenia.
Trzymajcie się.
Filmujesz? A, to bardzo fajnie.
Nie, bardzo fajnie, tak, tak. Nie pada, słoneczko wyszło.
Auto nie będzie się ślizgać.
Nie będzie.
Nie.
Nie.
Sucho, zobaczymy, jak to będzie szło. Byle wjechać na górę.
Przyczepność będzie dobra.
Tak, przyczepności dzisiaj.
Ale w lecie nie pada tak na górze, słyszałem.
Tak, w lecie.
Powiedział nam dzisiaj.
Dobra, powodzenia.
Dzięki.
Pozytywne! Optymistycznie będzie, nie? <laughs> Zobaczymy, co będzie.
Ważne, że przyczepność będzie dobra.
Przyczepność by się przydała, na pewno.
Powiesimy sobie kartkę z pieczątkami, żebyśmy wiedzieli, które biliśmy, a które nie. Także dzięki, chłopaki. Tylko musimy to trochę przygotować. A to co ty tutaj robisz?
Wiesz co, będę, będę nagrywał waszą przyczepność.
O, będzie świetna.
Tak, tam jest sędzia, on przyjdzie, sprawdzi plombę i zrzućcie zdjęcia. Bo ja będę liczył później punkty. Na razie. Widzę ich, okej.
Zapraszam na X-MUD dwa tysiące dwadzieścia trzy w Natura Park Bieszczady. Świetna, rewelacyjna impreza, bez ścianek, w błocie, każdy z uśmiechem na ustach. Impreza dla starszych i dla maluchów. Wszyscy bawią się rewelacyjnie. Zapraszam.
Ola Kuc, polecam najbardziej odlotową imprezę offroadową w błocie, czyli X-MUD. To właśnie tutaj możecie bawić się jak dzieci z odpowiedzialnością na najwyższym flight levelu. To co? Widzimy się w Bieszczadach.
Can't you hear it from the crowd? Take my name, cover me. I'll fake without a doubt. Our time is running out. Two in one, one in the same. Don't go chasing that sound. Don't go chasing that sound. Can't stop us now. Won't you scream it out loud?
Jak wam idzie? Jak warunki?
Warunki jak zwykle zajebiste.
Zbyszek!
W nocy sporo popadało. No dzisiaj piękna pogoda słoneczna, piękne jesienne Bieszczady. Jak zwykle zajebiście, no nie? Pozdrowienia dla Przemka. Przemek, kawał dobrej roboty odpierdalasz tutaj. No i czekamy na finał. Zobaczymy, które miejsce, jak to wszystko będzie wyglądało. Pozdrawiam.
Elegancko, ślisko, fajnie. Nie pada dzisiaj, pogoda się udała, dopisuje. Będziemy walczyć.
A ile macie pieczątek?
sześćdziesiąt parę.
To dużo.
Pomału idzie. Szanujemy sprzęt, aby do końca wytrwało żelazo. <laughs> Będziemy walczyć.
Słyszałem, że wam słabo idzie.
A, sama awaria, sama awaria. Jak z nożami chodzimy po lesie, to jest dobrze.
Jest okej. Jest okej. Warunki są super. Na to czekaliśmy. Tak naprawdę od dłuższego czasu.
Wiesz co, z tymi warunkami to ty mnie trochę kłamiesz chyba.
Dlaczego?
Zabawa jest przednia.
Zabawa jest przednia, tak jak mój pilot mówi.
Też ci się podoba?
Bardzo.
O, tamci panowie Też.
Super. My się znamy?
Jacyś obcy.
No. Nie no, ściółka sucha.
Nie, dokładnie, jest, jest troszeczkę lekko popadało w nocy i dlatego takie warunki. Ale damy radę.
Co się stało?
Maglownica. Przekładnia w sumie.
Do naprawy?
Raczej nie. Wywaliło olej przez uszczelniacz.
Na X-Mudzie zawsze najlepiej.
Pięknie. Dzisiaj całe pięć pieczątek, warun bardzo ciężki w porównaniu do wczoraj. Straszna lepa się zrobiła i samochód się nie słucha w ogóle kierowcy. <laughs> Ale fajnie, im gorzej, tym lepiej.
Wasze motto?
Yy, albo grubo, albo wcale.
Czyli tak było.
<laughs> Było grubo.
Bardzo fajnie, jesteśmy super zadowoleni i myślimy się lepiej przygotować na kolejną edycję.
A co zawiodło?
Na wiosnę. Co zawiodło? No fura za słaba troszeczkę. Yy, no kierowca, no to zdecydowanie powinien być inny, <laughs> dużo lepszy. <laughs> Yy, co jeszcze? No wiesz, pierwszy raz jesteśmy tak naprawdę na tym rajdzie, nie? Także znajomość terenu. To wszystko wydaje mi się.
No bo warunki mieliście bardzo ciężkie.
No, warunki właśnie były fajne. Wymagające, ale, ale wiesz, no, ciekawe. Lepiej i lepiej coś takiego niż jeździć na czymś takim, wiesz, niż na czymś nudnym, nie suchym. Nie dla nas.
Bardzo fajnie. Przyszły etap jak będzie, to też będziemy. Super. Polecamy. Tak, panie Jareczku?
Tak, dużo błota.
Jak dzik do, jak dzik dotrzyma, to jedziemy.
Także jest wszystko w porządku.
Teraz drineczek.
Odpoczynek.
I odpoczynek.
I,
I kąpiel, kąpiel przede wszystkim.
Bardzo fajna impreza. Jesteśmy już na czwartej edycji, zawsze jakiś pucharek, także może coś się uda wyhaczyć. Pozdrawiamy wszystkich.
Ale zabawa przednia. Widać po, po, po butach.
A warunki?
Warunki, no ciężko. Ciężko, ale po to tu przyjechaliśmy. Pieczątki? czterdzieści może się udało.
No to
Ale opony też nie dały rady, no. Na, na przyszły rok trzeba z Imexy kupić i może będzie lepiej.
Wrażenia świetne. Samochodzik uznał, że chce mieć nowy wsteczny bieg.
Skrzynia powiedziała
Także trochę, trochę wcześniej musieliśmy zakończyć, ale, ale zachwyceni. No nie widać.
Jak umazany w błocie, to szczęśliwy.
To szczęśliwy. Teraz trzeba jeszcze gdzieś to odstawić, najeść się i na integrację.
To był fajny rajd, udało się prawie wszystkie pieczątki znaleźć, brakuje nam tylko sześć pieczątek z tego co wychodzi.
No, czyli dobrze, prawie komplet.
Przynajmniej komplet, praktycznie, no.
Tylko warunki ciężkie.
No nie można powiedzieć, że było łatwo.
No jak rajd, fajnie, zajebiście. Bardzo łatwo było, bardzo łatwo.
Przede wszystkim sucho.
Sucho, no, no jak widać.
No widać.
No widać.
Dobrze. Tylko zmęczeni.
Warunki?
Zarębiste jak zawsze. Tak, tak, tak jak czwarty raz teraz jesteśmy, tak zawsze było zarębiście.
A z autem wszystko, wszystko było git, bez awarii?
Tak, jakieś małe awarie były, ale daliśmy radę jak zawsze.
Pieczątek?
A, coś około stu dwudziestu.
Dużo.
Także jest okej. No, no klasa turystyki.
No to dobrze.
Idziemy się rozpompowywać.
Fantastyczna zabawa, relaksik, yy, piękne tereny, polecam wszystkim, Natura Park i te tutaj tereny, wąwozy, błoto, coś wspaniałego. Także było super, super zabawa. Teraz idziemy na obiad i, i tyle, i się bawimy. Dziękuję.
X-MUD, dwudziestego siódmego dwudziestego dziewiątego października. Super jest być w Bieszczadach, w tym miejscu. Pierwszy raz jestem w Natura Parku. Mega tereny, fajne pieczątki, super, super do kombinowania. Naprawdę rewelka. Co, zapraszam wszystkich, było zajebiście. Mam nadzieję, że nie po raz ostatni tu jestem. Do zobaczenia.
Moi kochani, czwarta edycja X-MUD dobiegła końca. Co się działo, tego się nie da opisać. Wspaniała atmosfera, adrenalina, ale co najważniejsze, chęci do kolejnych edycji. Dziękujemy sponsorom, partnerom. Bez was, bez wątpienia ta impreza by się nie odbyła. Ale co jest najważniejsze, zawodnicy pokazali hard ducha, klasę i wartości fair play, które niewątpliwie tutaj górowały. Moi drodzy, a nowa konkurencja X-MUD Race, czyli wieczorne show, pokazała, że im więcej takich imprez, tym więcej szalonych edycji i tych wszystkich zmagań. Także moi drodzy, serdecznie zapraszamy na kolejne edycje. Dziękujemy jeszcze raz partnerom od Polarisa po firmy. Nie jestem w stanie w tej chwili już wszystkich wymienić, ale każdy wie, że to, co udało nam się dzisiaj zbudować, to jest niewątpliwy przełom w imprezach offroadowych. Moi drodzy, i co? Do zobaczenia na trasie. Trzymajcie się.
Czwarta edycja X-MUD Bieszczady dobiegła końca. Była to bez wątpienia najtrudniejsza z dotychczasowych edycji. Pogoda nas nie rozpieszczała od samego początku. Cały piątek bardzo mocno lało. No, niestety było bardzo dużo awarii, ale za to nie było żadnych poważnych incydentów na trasie. Pomoc medyczna nikomu nie była potrzebna, także zawodnicy jak zwykle stanęli na wysokości zadania. Bardzo dziękuję przede wszystkim sponsorom za nagrody, za wsparcie, sędziom, którzy bardzo mocno nam pomagali naszej całej obsłudze, oraz przede wszystkim ośrodkowi Natura Park za współorganizację tej imprezy. No, bez tego terenu no, nie dalibyśmy rady tego, tego zrobić. Chciałbym już teraz wszystkich zaprosić na piątą edycję, która odbędzie się na wiosnę. Co już tam dla Was szykujemy, dowiecie się niebawem.